Witam na kanale Wiadomości, gdzie codziennie przedstawiane są najważniejsze informacje z kraju i ze świata, więc jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku między innymi fatalne skutki powodzi w Polsce, jest ofiara śmiertelna. Rosja o ataku nuklearnym na Polskę. Panika w Rosji, boją się ataku Ukrainy. Cały czas trwa fatalna w skutkach powódź, która zalała południowo-zachodnią część Polski, a najcięższa sytuacja jest w okolicach Kłodzka oraz Głuchołaz, gdzie burmistrz wystosował apel o samoewakuację do osób, które mieszkają w pasie do dwustu metrów od rzeki. Biała Głuchołaska nigdy nie była tak wysoko, a wody nadal przybywa. Między rzeką a konstrukcją mostu tymczasowego na drodze krajowej numer czterdzieści w Głuchołazach praktycznie nie ma już przerwy. Istnieje realne ryzyko, że woda uszkodzi most, przeleje się przez wały. Ze względu na ukształtowanie terenu, jeżeli tak się stanie, będzie mogła wrócić do swojego koryta dopiero po zalaniu Bodzanowa i Świętowa. Dlatego apeluję do wszystkich mieszkańców z terenów zagrożonych, by rozważyli udanie się możliwie szybko do rodzin, znajomych w bezpieczne miejsce. Gdy zawyją syreny, może być już za późno, mówił Paweł Szumkowicz. Dzisiaj rano jednak burmistrz poinformował, że woda Białej Głuchołaskiej przelała się przez wały broniące Głuchołaz i zalewa miasto. W tej chwili sytuacja jest bardzo poważna. Niestety część osób wydaje się, że nie rozumie powagi i skali zagrożenia. Myślą, że skoro stoi most, to są bezpieczni, ale tak nie jest. Apeluję do wszystkich, by możliwie szybko ewakuowali się z miasta lub przenieśli się na wyżej położone tereny. To nie my, mówił burmistrz. Fatalna sytuacja ma miejsce również w Kłodzku oraz w Międzygórzu, gdzie na rzece Wilczce został przekroczony stan krytyczny i woda zaczęła przelewać się przez zaporę. Na miejscu cały czas działają służby, a nagranie z akcji opublikowało Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych, gdzie żołnierze przepompowywali wodę z przepławki do rzeki Nysa Kłodzka.
Na miejscu pojawił się także premier Donald Tusk, który po odprawie ze służbami przedstawił, jak wyglądają prognozy.
Ten niszcz, który, który przyniósł te ulewne deszcze w Polsce i w Czechach, jest nie do końca przewidywalny. Jak Państwo wiecie, te prognozy w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin zmieniały się, ale generalnie one nie są optymistyczne. I z całą pewnością to, co czeka nas tej nocy i być może także przez część niedzieli, to będą opady w wielu miejscach większe, właściwie rekordowe. Gdybyśmy tylko mierzyli sumę opadów, to można by porównywać ten rok z powodziami roku dziewięćdziesiątego siódmego czy dwa tysiące dziesiątego. Są miejsca, gdzie suma opadów jest większa niż w tych najbardziej krytycznych latach.
Tusk zaapelował także o sprawną współpracę ze służbami i stosowanie się do zaleceń funkcjonariuszy.
Chcielibyśmy gorąco prosić wszystkich, którzy czują się zagrożeni, wszyscy, tych wszystkich, którzy mieszkają w miejscach, gdzie woda podchodzi coraz wyżej, żeby naprawdę w sposób zdyscyplinowany podporządkowywali się poleceniom i prośbom, apelom Straży Pożarnej i Policji. Chodzi tu przede wszystkim o kwestię ewakuacji z tych miejsc, które są naprawdę zagrożone. To nie jest powódź, która zalała pół kraju, ale w tych punktach, w tych miejscach ta powódź jest groźna dla mieszkańców. Tu opowiadali mi strażacy o tym, jak trudno przekonać czasami ludzi.
Niestety dzisiaj rano premier przekazał w Kłodzku o pierwszej ofierze śmiertelnej.
Mamy pierwszy stwierdzony zgon przez utonięcie na powiecie kłodzkim.
Premier zaznaczył też, że w wielu miejscach sytuacja jest dramatyczna.
Sytuacja jest rzeczywiście ciągle bardzo dramatyczna w wielu miejscach. Nie, Państwo sami przecież informujecie to na okrągło przez, przez całą dobę. Hmm. Najbardziej dramatyczna tutaj w Kotlinie Kłodzkiej, w powiecie kłodzkim to jest oczywiście w Stronie Śląskiej i Lądek. Otrzymałem informację, że przed chwilą udało się odzyskać możliwość transportu kołowego do Ostronia. Tam była taka wyrwa poważna, ale w tej chwili prawdopodobnie na dłużej będzie można przemieszczać się do Stronia i z powrotem.
Tusk poinformował też o przerwach w dostawie prądu.
Są przerwy w dostawach prądu. Dotyczy to w tej chwili według meldunku pani starosty siedemnastu tysięcy mieszkańców tu w, w powiecie.
Nie mamy w tej chwili możliwości szybkich napraw tych awarii w tych miejscach, gdzie doszło do zalań, więc straż w tej chwili organizuje dostawy agregatów tam, gdzie to będzie niezbędne, ale nie ma się co, oczywiście nie ma się co oszukiwać, nie wszędzie ten prąd będzie dostępny. To samo jeśli chodzi o łączność. W wielu miejscach nie ma łączności, mówię głównie tu o telefonii komórkowej, internecie. Podjęliśmy decyzję o użyciu Starlinków. To też nie będzie powszechnie dostępne, wiecie, Starlinki to jest no, miejscowy Wi-Fi, które umożliwi w, w wielu miejscach, gdzie brak łączności, na taką podstawową łączność, to też powinno ułatwić ewentualne akcje ratunkowe czy pomocowe.
Również w Czechach tamtejsze służby poszukują trzech osób, które zostały porwane przez wezbraną rzekę po intensywnych opadach deszczu. Samochód, którym podróżowali, wpadł do wody we wsi Lipowa, blisko granicy z Polską. Marszałek województwa morawsko-śląskiego Józef Bielica kilka godzin wcześniej ogłosił tam stan zagrożenia, a czeskie służby poinformowały, że w aucie znajdowały się cztery osoby, z czego jedna zdołała wydostać się na brzeg. W całej tej tragedii dla mieszkańców zalanej części Polski pojawiają się jednak też pozytywne akcenty, takie jak akcja ratunkowa przeprowadzona przez ratowników WOPR z Nysy, gdzie uratowano rodziców, dwójkę chłopców oraz dwa psy. Jednak żywioł zbierał swoje żniwa nie tylko w południowej części Polski, ponieważ w miejscowości Wierzchowiny koło Radomia przeszła trąba powietrzna. Według polskich łowców burz uszkodzonych jest co najmniej kilka budynków mieszkalnych i gospodarczych. Rosyjska propaganda regularnie powraca do tematu Polski i jej przyszłości, która według tamtejszych mediów może być krótka. Nie inaczej było w przypadku programu prowadzonego przez Władimira Sołowiowa, gdzie wypowiadał się Konstantin Siwkow, czyli lokalny ekspert i politolog.
Например, Польшу, как наиболее такую ближайшую к нам и к наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется двадцать крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить, выделить по две боеголовки, это всего тридцать-сорок боеголовок. Что такое тридцать боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». шестнадцать пусковых, на каждый по две. десять-пятнадцать минут, и Польша как государство, а поляки как народ, исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Потому что, поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют.
Po raz pierwszy od dłuższego czasu Rosja skierowała na wody Morza Czarnego aż szesnaście statków, z których siedem jest wyposażonych w system rakietowy Kalibr. W ten sposób Federacja Rosyjska stara się chronić swoje statki i odeprzeć ewentualny atak ukraińskich dronów morskich, mówił rzecznik ukraińskiej Armii Ochotniczej Serhij Braczuk, według którego na kilka godzin przed wypłynięciem statków z portu w Noworosyjsku Rosjanie wydali ostrzeżenie o ataku. Kijów wcześniej poinformował, że rosyjska armia zgromadziła na Morzu Czarnym rekordową liczbę okrętów rakietowych, w tym także jednostki podwodne. Ukraińska marynarka wojenna donosi, że w sobotę w regionie zaobserwowano łącznie szesnaście okrętów przeciwnika, z czego siedem jest wyposażonych w system rakietowy Kalibr. Według Kijowa stanowi to prawie wszystkie jednostki floty czarnomorskiej, którymi dysponuje Rosja. Agencja Reutera podaje, że z danych wywiadowczych wynika, że w zakładach w rosyjskim Iżewsku na Przeduralu powstają od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku drony kamikadze z chińskimi silnikami i częściami noszące nazwę Garpija jeden. Z materiałów agencji wynika, że w okresie od lipca zeszłego roku do lipca tego roku zakłady Kupoł należące do państwowego koncernu zbrojeniowego Almaz Antej wyprodukowały ponad dwa i pół tysiąca takich dronów. Źródła wywiadowcze poinformowały agencję Reutera, że drony Garpija jeden były już wykorzystywane do ataków na cele wojskowe i cywilne na Ukrainie. Przekazał również zdjęcia, które rzekomo ukazują wrak drona Garpija jeden. Według Reutera jest to pierwsza informacja sugerująca istnienie nowego rosyjskiego drona opartego na chińskich technologiach. Agencja podkreśla jednak, że chińskie M S Z oświadczyło, iż Chiny rygorystycznie kontrolują eksport towarów, które mogą być wykorzystane do celów wojskowych. Prezydent Ukrainy Wołodymir Zełenski powiedział stacji C N N, że podczas rozmowy telefonicznej sprzed dwóch miesięcy były prezydent U S A Donald Trump był bardzo wspierający. Zełenski podkreślił, że jest gotów przedstawić swój plan pokojowy prezydentowi U S A Joe Bidenowi, dwóm kandydatom na prezydenta Donaldowi Trumpowi i Kamali Harris oraz Kongresowi Stanów Zjednoczonych. Zapytany o słowa Trumpa, który twierdził, że zakończyłby wojnę na Ukrainie, podkreślił, że nie zna szczegółów i nie wie, co dokładnie to oznacza. Zwrócił również uwagę, że ta deklaracja padła w trakcie kampanii wyborczej, a jak stwierdził, przekazy w kampaniach wyborczych nie zawsze są całkowicie wiarygodne. Rosyjskie Ministerstwo Obrony, cytowane przez agencję Interfax, poinformowało, że Rosja i Ukraina przeprowadziły w sobotę kolejną wymianę jeńców, w ramach której każda ze stron uwolniła po sto trzy osoby. Ministerstwo przekazało, że rosyjscy żołnierze objęci wymianą zostali wzięci do niewoli w obwodzie kurskim, gdzie operację prowadzi armia ukraińska. Następnie prezydent Ukrainy poinformował, że kolejnych sto trzech żołnierzy udało się uwolnić z rosyjskiej niewoli. Wśród wyzwolonych znajdują się obrońcy obwodów kijowskiego, donieckiego, ługańskiego, zaporowskiego, charkowskiego oraz Mariupola i zakładów Azowstal.
Reuters poinformował, że rolę mediatora między stronami pełniły Zjednoczone Emiraty Arabskie. Co ciekawe, dzień wcześniej także doszło do wymiany jeńców między Ukrainą a Rosją na granicy z Białorusią. Według informacji uzyskanych przez P A P strona ukraińska przekazała stronie rosyjskiej czterdzieści dziewięć osób. Prezydent Ukrainy potwierdził, że Rosjanie zwrócili taką samą liczbę ukraińskich jeńców. W sobotę Prawo i Sprawiedliwość zorganizowało protest przed Ministerstwem Sprawiedliwości w Warszawie pod hasłem Stop patowładzy. Prezes PiS Jarosław Kaczyński podkreślił podczas przemówienia, że demonstracja ma miejsce w wyjątkowym momencie, gdy w areszcie przebywa ksiądz Michał Olszewski.
To jest tak, że ksiądz Olszewski, ksiądz Michał Olszewski stał się jako człowiek, jako postać symbolem tego wszystkiego, co jest tym wielkim złem, które dzieje się dzisiaj w naszym kraju. Łamanie konstytucji, łamanie ustaw, łamanie praw człowieka, łamanie wszelkich zasad cywilizowanego państwa. On, można powiedzieć, w swoim losie w jakiś sposób symbolizuje, upostaciowuje, można powiedzieć, to wszystko. To wszystko, co się dzieje z nim, z dwoma paniami zatrudnionymi w Ministerstwie Sprawiedliwości, które też podlegają tego rodzaju udręce, tego rodzaju niebywałym prześladowaniom. I chcę to mocno powiedzieć, torturom.
Podczas protestu kilka mocnych słów na temat rządu przekazał być może przyszły kandydat na prezydenta z ramienia PiSu Zbigniew Bogucki.
Jeszcze opowiedzmy sobie, z kim my mamy do czynienia, bo mówimy, że pogonimy tą płatowładzę i pokonimy ją. Ale posłuchajmy jeszcze. Co myśli tu, co mówi Tusk? Wtedy, kiedy mówi o Polsce, to o czym myśli? Że polskość to nienormalność. Wtedy, kiedy mówi o demokracji, to chce niszczyć demokrację. Wtedy, kiedy mówi o prawie, to już czyni bezprawie. Wtedy, kiedy mówi o sprawiedliwości, to wiecie co? To nie wie, o czym mówi.
W trakcie manifestacji pojawiły się także przyśpiewki sugerujące, że Tusk po zakończeniu sprawowania funkcji premiera powinien zostać aresztowany.
Donald Matołku, ty będziesz siedział na dołku. Donald Matołku, ty będziesz siedział na dołku. Donald Matołku.
Co też ciekawe, jak donosi telewizja Republika, już po manifestacji policja miała zatrzymać limuzynę Jarosława Kaczyńskiego, który to kierowca dostał mandat. Jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki i do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.